3, 4 i... Hej, witajcie, z tej strony narfik. Dzisiaj razem ze mną jest doknes aka Hubi Bubi.
Cześć!
I dzisiaj razem będziemy rysowali youtuberów i troszeczkę zmodyfikowaliśmy ten nasz super fantastyczny plan, prawda?
Tak?
No to opowiedz.
Zmodyfikowaliśmy? Aha, każdy z nas wybrał sobie trzech youtuberów i spośród tych trzech youtuberów wybierze jednego, którego będzie rysował.
Potem zadaniem drugiej osoby będzie zgadnąć, co to za youtuber. I tyle. Poza tym mam nadzieję, że każdy z was już subskrybuje kanał. Klikajcie ten dzwoneczek, który jest obok. Przy okazji wpadajcie do Doknesa na kanał, prawda? Macie tam...
To u mnie też jest odcinek z Narfem, w sensie będzie zaraz, spokojnie.
Tu. O... <laughs> Dobrze, nie super.
Nagramy fanmaila. Śledźcie, subskrybujcie.
Tutaj możecie, tu jest gdzieś karta, nie? Tak, tak? <laughs> Za sobie wybiorę jakąś super fajną kredkę.
To ja sobie wybiorę tak taktycznie czarną, żeby mu sobie...
<laughs> Fajna kredka, nie wiem, czy to widać.
Czekaj, gdzie jesteś tu strugaszka?
Co? Co?
Możesz sobie do kompletu w sumie założyć.
O nie. Może zawsze, nie wiem czy ty też tak miałeś, zawsze jak strugałem kredki, to mi się one łamały tam w środku jakby. I zawsze mi wypadało <laughs> takie coś mi wypadało, to było straszne.
Znaczy... Nie no. Może ja ci pomogę czy coś, bo coś się nie...
Nie, dobra, zmieniam kredkę. Ogólnie teraz do mojego pierwszego zestawu będzie zaliczony ja, siebie dodałem, będzie Abra i będzie Szymek. I teraz zadaniem będzie Doknesa nie zgadnąć, kogo ja narysowałem. A ty kogo wybrałeś? Pochwal się naszym zestawem.
A ja wybrałem mnie, MWK i Karola, dealerka.
No, o. Okej. Okej, dobrze.
Pozdrawiam cię bardzo.
Możemy zacząć. Mamy jakiś czas? Nie, po prostu tak aż ktoś skończy tak.
Nie, bo jak ja polecę z moją wizją artystyczną, to ja nie wiem, czy ja jutro w ogóle skończę.
No dobrze. <laughs> 3, 4, czas start.
Ale póki co mi chyba dobrze idzie.
O kurczę, ładny ziemniaczek. <laughs>
Słyszysz, on cię obraża.
To nieumyślnie. Jakie emocje ci teraz towarzyszą? Opowiedz nam o tym może.
Frustracja?
<laughs> I zażenowanie!
Zakłopotanie i zażenowanie.
<laughs> Zażenowanie!
Może w sumie też.
No dobrze, nie wnikam.
Ale ja widzę, że mi o wiele lepiej idzie od ciebie.
Zmieńmy temat.
W sensie widzę, że mój rysunek ma więcej w sobie życia, więcej detali, charakteru, charyzmy.
Tak się tylko wydaje, ja stwarzam tylko takie pozory, bym mógł cię potem zaskoczyć.
Tak.
Tak.
Dobra, mi tutaj dobrze idzie. A, to jest ta nienastrugana kredka. Myślisz, że się... Nie, fioletowa też jest nienastrugana. Myślisz, że...
Moja praca się na razie prezentuje tak. Myślę, że jest wspaniale, no.
A myślę, moje...
Myślę, że jest dobrze, no.
Myślę, że pewnie będzie za jasno i będzie aż tak bardzo widać, ale...
Damy radę, spokojnie. Co?
O Jezu, popatrz, to jest dwutona kredka w ogóle.
Jakie czary!
A ja nie wiedziałem, nie zauważyłem tego.
Boże, nigdy takich nie miałem.
Specjalnie mu narysuję oczy jak z anime, bo ta osoba ma fryzurę wzorowaną trochę.
No dobrze, dobrze.
Tak mi przynajmniej mówiła.
Dobrze.
To mu zrobię niebieskie oczy, chociaż nie wiem jakie ma. Kto to jest?
Jest wspaniale! No co?
A to myśmy całego go rysować.
Jak chcesz, nie ma znaczenia. Jest dobrze.
Ja mogę na tym skończyć, proszę, bo...
Dobrze, okej, czas koniec. No dobrze, tak prezentują się nasze jakże niesamowite prace. Więc tak, ja uważam, że to jest dealer.
Ała, aż mi w łokciu dostrzegło.
Kurde, no. Jezu, przepraszam.
<laughs> Okej, czyli mam jeden punkt, twoja kolej.
Tak. Tak.
Czy to jest Arbra, Szymek, czy ja?
Czy żaden z was nie jest zielony, od tego zacznijmy.
<laughs> Nie zwracajmy uwagi na takie szczegóły.
<clears throat> Wszyscy macie takie same włosy.
Nie.
<clears throat> Nie, no.
No właśnie tutaj starałem się jakby to uwydatnić te włosy, ponieważ ta osoba ma je takie specyficzne, takie zawsze taką grzyweczkę.
To ty?
Nie.
Kurde.
Tym razem w moim zestawie będzie Wiki aka Tofiki, będzie Little Monster i Zuza Borucka, a twoim co się będzie znajdowało w twoim zestawie?
A w moim? Red Lipstick Monster, Quick i Adas Kong.
A. No dobrze, okej, tylko czekaj, może...
Nie wiem, czy rysowanie długopisem to najlepszy pomysł. <clears throat> Ale w sumie... Co ty robisz?
Coś nie działa. Nie no dobra.
Ale dlaczego? Ale co tu ma działać?
Nie no, nic nieważne.
Myślę, że fajnie było, gdybyś rysował, wiesz, chociaż kolory włosów realistycznie.
No dobra, postaram się.
O nie, znowu muszę twarz na szaro rysować.
Brązowy, tego szukałem.
Bo ja sobie próbuję odwzorować w pamięci to, jak ona wyglądała i tak trochę niezbyt mi to idzie, ale... O Jezu.
<laughs> Oj, jejku, ja tak przepraszam, naprawdę to nie robię. Ale naprawdę się staram teraz jak mogę, poważnie. Ja ci mówię naprawdę z serca, że ja naprawdę się staram jak mogę.
Jeju, jeju. Czemu ja nie zrobię takie kwadratowe oczy w ogóle? To może...
Za dużo Minecrafta.
Nie, to nie... Ojeju, teraz się serio postarałeś.
Naprawdę ja się staram jak nie wiem. W ogóle już mam, wiesz co, już mam plany na przyszłość.
Ale w sensie, że z kim?
<laughs> W sensie chodzi mi o to, że moim teraz planem będzie ładnie narysować się nauczyć się ładnie rysować.
Aha.
Jeszcze zrobię tutaj to czoło dokończę, bo tak jakby...
Teraz to wygląda naprawdę źle.
<laughs> Przepraszam. Nie chciałem przeprosić ją teraz na filmie, ale nie mogę, bo to będzie, wiesz, to wtedy będziesz wiedział, kogo ja narysowałem.
Nie no, spoko, spoko, przepraszam. Ja mogę wygrać.
Tak, okej, no dobrze. Okej. <clears throat> Teraz buty.
O nie. Dobra. RIP marzenie i plany na przyszłość.
<laughs> To jest wspaniale, myślę. Nie mam się co oszukiwać. No okej. Dobra, zgaduj pierwszy, kto według ciebie jest?
O, znaczy, to może teraz ty pierwszy? Tak.
Red Lipstick Monster, Quick albo Adaskon. Quick.
No.
Tak? Okej, mam dwa.
Przepraszam za ten nos, ale...
Okej, twoja kolej. Tofiki, Little Monster czy Zuza Borucka? Pod uwagę kolor włosów może. I kolor oczu.
To fiki.
Tak. <laughs> Okej, więc tak się prezentujemy. Myślę, że jest przecudownie. Okej, i czas na trzecią rundę, jakże niesamowitą.
A ja nie.
Czas na trzecią rundę i opowiedz może o swoich youtuberach.
Moi youtuberzy to Izak, Dezy i Jack Gadowski.
No dobrze. Zatem w moim zestawie będzie Remek, Multi i Flori, AKSKKF. Jesteś gotów?
Chyba tak.
Chyba tak, no dobrze, zaczynajmy. Okej, ja już mam plan, Narysuję znowu czerwony, bo mi się nim ładnie rysowało. A czy ładnie, to nie wiem, ale przyjemnie mi się nim rysowało. Swoją drogą, nie wiem czy wiesz, ale teraz masz jeszcze szansę zremisować i wtedy będzie remis, jeżeli ty wygrasz, a jeżeli ja nie zgadnę. No.
A to co, ja przegrywam teraz?
No jest 2-1 dla mnie.
Jak to?
No bo pierwszego nie zgadłeś, a drugi zgadłeś, ale teraz mi to i to.
A faktycznie, o nie, ja myślałem, że my remis mamy.
No właśnie, dlatego wiesz, dlatego mówię, nie?
Myślałem, że mogę wygrać jeszcze.
Jakiś. A mogę tak zapytać o coś?
No śmiało, śmiało. Wal.
Po co ci takie coś w pudełku z wkrotkami? No, opowiadaj.
<laughs> Wyglądasz jak kret.
<laughs> Kret?
Kret.
No dobrze, dziękuję. Zapamiętam to sobie.
Ale go zmyłem. To jest jakieś normalne oczy robię.
No ja chyba tak w miarę też.
Wiesz co ci powiem? Że ja naprawdę się staram nad tym, co rysuję i naprawdę to, co rysuję, jest dobrze narysowane.
No.
I to faktycznie no co to znowu jest?
Ja też. <laughs> Jak to co?
Umówmy się następnym razem, że jak nie umiesz rysować, to mi to mówisz, zanim zaczniemy nagrywać, co?
No dlaczego?
Żebym wiedział, że przynajmniej...
<laughs> Przepraszam cię.
Co? Co, ty mnie rysujesz? Nie. Jezu, co to jest? Co to za dres? O Jezu.
Ładny Izak. <laughs>
To nie jest Izak!
Jak to nie?
No nie! To już ta pora, kiedy zgadujemy, co?
No.
No właśnie. Albo nie, czemu ja to prawie powiedziałem? Dobra.
Ja muszę go poprawić, bo jak wygląda ten czerwony z tym czarnym.
Powiem ci tak. Kiedy myślisz, że jest źle, popatrz na innych.
Jest gicior. Dobra, muszę poprawić trochę.
Jezu, ale z jego pakera zrobiłem.
Ja ze swojego dresa.
Szczerze to jestem z siebie dumny. Bardzo dumny.
Ja też jestem dumny.
Mogę się zapytać, czemu służy ta czerwona otoczka? Czy może się narysować coś charakterystycznego, nie wiem. Kolor oczu! Włosów! Czegokolwiek!
To włosy charaktery.
To jest kolor włosów?
No.
A nie, bo oni mają takie same włosy. No chyba, że to multi.
No. Nie, to nie jest multi.
Ale...
No bo
Multi...
multi to nie jest, bo multi ma inne włosy. Tak ci już podpowiedziałem.
No.
Spójrz na koszulkę, wzór na koszulkę. Charakterystyczny wzór na koszulkę.
DSDR?
Mhm.
O, wisiorek. Wisiorka nie zobacz. A to jest też coś...
To wisiorek nie, akurat narysowałem, żeby ładnie wyglądał tutaj.
O...
Zwróć uwagę na włosy. Ma on takie lekko postawione, w miarę krótkie włosy. Brwi ma charakterystyczne, cienkie ma. Ciemne, czarne brwi. Nosek jak nosek. Uśmiech jak uśmiech. I dysydyry.
Wiesz o tym, że tam jest odpalony awatar KF, on ma to dysydyry na koszulce?
Serio? <laughs> Rzeczywiście.
Tak, tutaj.
Nie patrz na niego.
<laughs> To jest KKF.
<laughs> Udało ci się. Wiesz, Izak.
A kto to jest?
Nie? Nie, no tak.
Jak to nie? Tak, no. Udało się, wygrałem 3-2.
Ocencie, który ładniejszy.
No właśnie.
I powiedzcie, dlaczego wybraliście mnie.
<laughs> Tak nie wolno. Okej, wpadajcie do Doknesa na kanał, oczywiście u niego jest też film ze mną, prawda?
Znaczy będzie dopiero.
Będzie dopiero, ale...
Więc subskrybujcie, by go nie przegapić.
Oglądajcie poprzedni filmik na kanale, tutaj jest, prawda, poprzedni filmik tutaj. Tu możecie zasubskrybować kanał. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa!